Hej wszystkim, jestem CDDZeo i witam ponownie w moim Zagrajmy w Super Mario Galaxy. A więc... Czy oni akurat wiercą, kiedy zacząłem nagrywać, no poważnie mówicie? To spróbujmy ponownie, a więc witam was po raz kolejny w moim Zagrajmy w Super Mario Galaxy. A więc, ostatnio w tym let's playu mniej więcej oczywiście dalej przechodziłem przez galaktyki z kopuły drugiej, czyli fontanny. I myślę, że dzisiaj już mi się uda tę jakby kopułę dzisiaj skończyć i w niej wszystkie ważniejsze gwiazdy już teraz zdobyć. I przy tym oczywiście dzisiaj również już przejdę do drugiej wrogiej bazy i przy tym oczywiście odblokuję także trzecią kopułę, która no co to będzie, gdzie to będzie, tego się za chwilę przekonamy, czy to gdzie masz dla mnie liścik, czy nie. Widzę, że jakoś nie bardzo tym razem. Okej, obejdzie się bez tych twoich żyć, bo czemu nie? Więc jak mówiłem, w sumie jeszcze zobaczę, czy mam może jakieś jedna gwiazdy do zdobycia, może jakieś komety się pojawiły w tym, na tarasie, bo to jest oczywiście bardzo możliwe. Pokażcie mi, bo to jest jakby taka minimapka, która pokazuje, że gdzie co jest do zdobycia, albo już jest zdobyte. I widzę, że owszem, na tarasie jest jeszcze gdzieś jedna dowcipna kometa i tam myślę, że udam się najpierw. Myślę, że to będzie dobry sposób na rozpoczęcie dzisiejszego nagrania. I też tak a propos trochę nagrań, mi się wydaje, że moje poprzednie dwa filmy, jakoś tak w nich mój komentarz nie wypadł najlepiej. Trochę pewnie można było poczuć, tam usłyszeć, że trochę mogłem z formy wypaść po tej długiej przerwie, ale mam nadzieję, że dzisiaj mi to pójdzie trochę lepiej. Więc owszem, kometa w Honey Hive Galaxy. Kosmiczny wyścig z Mario w Ulu. Czy wyścig z kosmicznym Mario w ulu bardziej, bo owszem, tutaj będziemy mieli jakby do czynienia z jakby taką obcą, taką bardziej kosmiczną wersją naszego protagonisty. Chyba nie ma niczego ciekawego teraz akurat w tej komecie za tym płotem. Odpowiedź brzmi nie, bo owszem, trochę by mi się te życia przydały. Więc owszem, podejdźmy trochę dalej naprzód. I spotkajmy naszego sobowtóra. Jak mówiłem, kosmiczny Mario, kosmiczna wersja, zupełnie obca, zupełnie no niepodobne to do innych rzeczy, które widzieliśmy. I tak, to wiem, że można jakoś dobrze wystartować, jak się chyba wciśnie Z, jak się pojawi dwójka na ekranie i potem trzeba coś chyba wcisnąć innego, mi się wydaje chyba, że A albo B, jak już się pojawi napis Go z kolei. I oczywiście tak, ten Mario będzie się z nami ścigał, ten kosmiczny, do gwiazdy. I oczywiście, żeby tę gwiazdę zdobyć, muszę do niej się dostać jako pierwszy. I też Od razu o tym wyścigu powiem, że ten wyścig może być całkiem trudny, jeżeli się gra jako Luigi, jeżeli się Luigi'ego odblokuje. Wtedy oczywiście się ścigamy też z Luigim kosmicznym, a nie z Mario kosmicznym, czy coś takiego. I owszem, Luigi jest trochę trudniejszy, bo on jednak bardziej używa wszelkich skrótów, czy taktyk do speedrunów, coś takiego. Akurat jak się gra Mario, to nie jest jeszcze takie złe. Chociaż też chyba mi się wydaje, że potem też jednak są takie komety tego typu, co jednak też nawet jako Mario mogą być całkiem trudne i trochę stanowić mały problemik, ale jednak mi to poszło całkiem dobrze. Dobry całkiem początek nagrania dzisiejszego. No, mam nadzieję, że to mi się nie zepsuje jakoś potem. Więc zobaczmy, czy coś może innego się pojawiło w tarasie. Nie sądzę, ale zawsze lepiej będzie się upewnić. Tak, widzę, że już nie ma nic ciekawego w tarasie innego do zaliczenia, więc może udamy się z powrotem do fontanny i konkretnie do galaktyki Battlerock, do tamtej galaktyki, bo jeszcze tam pamiętam, że jeszcze nie zdobyłem jednej sekretnej gwiazdy, bo owszem, tam też taka się znajduje i tam również, żeby się do niej w ogóle dostać, będę potrzebować ponownie kilka Starbitsów. Chyba 50 jest potrzebnych, żeby tam nakarmić głodnego Lumę w tamtym miejscu. Nie, czekaj, już to mam? A nie, sorry, to jest Space Junk, chyba tak przypomniałem, że... Czekaj, pamiętam, że przecież tego nie zbierałem jeszcze na nagraniu w tym Let's Playu i owszem patrzę... A, chwila, zła galaktyka, ty derpie jeden. Więc jak mówiłem, z Battlerock Galaxy i bierzemy misję Breaking into the Battlerock. Więc owszem, początek tego poziomu no nie będzie pewnie zbyt emocjonujący, skoro tylko znów się będę bardziej skupiać na zbieraniu Starbitsów i niczym innym ciekawszym, więc nie jestem sobie pewien, czy w tym czasie będę o czymś mówił konkretnym, bo jakoś mi się tematy szczególne do poruszenia do głowy nie nasuwają. Nie wiem, przyznam, że jednak ta praca, co teraz zdobyłem, właśnie ten tester gier, to stanowisko, jednak jest to całkiem przyjemna sprawa. No nie wiem, co o tym mogę więcej mówić, też nie mogę mówić zbyt dużo, bo oczywiście, no, pewną umowę poufności podpisałem, więc nie zamierzam jednak się dzielić się, no, z wami tym, że co tam testuję, albo jak to wygląda, bo potem by się ludzie wkurzyli i to nie byłoby pewnie zbyt przyjemne ani dla mnie, ani dla nich, ani dla nikogo tutaj obecnego. W ogóle Mario, weź skocz tam może, wow! Wow, to był rzut! To był całkiem ciekawy rzut, także rzuciłem jakby bombę pomiędzy platformy i wylądowała po drugiej stronie tej tutaj? I trafiło to w tamtą tarczę, barierkę z tymi starbicami. To się udało naprawdę fajnie, przyznam. Żaden koszykarz by się, kurczę, nie powstydził takich umiejętności, przyznam. Nie, może Mario to tak trochę aspiruje na koszykarza czy coś. W sumie też skacze wysoko, więc tym bardziej ma kolejny atut, żeby, no, który mu pomoże w tym fachu. Więc dobrze, teraz tak, tutaj jeszcze pamiętam, owszem, że znów na tej platformie, na tej planecie był sobie ten tutaj szanowny Bobomb.
Którym sobie teraz uwolnię, no już nie tamtą wyrzutnię, tylko bardziej tym razem tę oto tęczową gwiazdę i sobie tutaj zdobędę nietykalność. I właśnie w ogóle trochę jest ta planeta dziwna, bo tak ona mi się trochę kojarzy, że to jest takie coś jakby zabawka czy coś, że takie ma kolorki, kształciki, że taka zabawka dla niemowlaka, coś takiego. No też chyba potem w tej galaktyce się pojawia taka jakby mała rakieta, też taka zabawkowa, kolorowa. I nie jestem trochę pewien, czemu takie coś tutaj występuje, bo trochę to jakby nie pasuje do reszty tej galaktyki, tego levela, a tak tutaj trochę to moją uwagę zwraca mimo wszystko. Wow, 80 starbitsów, mam tego dużo więcej niż przypuszczałem, że można tak wcześnie w tym levelu zdobyć. Nie oczywiście, żebym narzekał, bo to mi się potem przyda. I 30 potrzeba, okej! Mogę sobie odpuścić, bo już miałem 30, zanim tutaj wylądowałem, to niech ci będzie, panie Lumek. To jest to, jestem napchany! Nadchodzę, transformacja! I ten gość stanie się akurat, no jednak zdaniem całkiem dużej ilości graczy tej, no fanów tej gry. Jest to jedna z najbardziej irytujących planet, na których można wylądować w całej tej grze i za chwilę się przekonacie czemu w sumie. Więc owszem, mamy tę planetę i mamy na niej tego oto pana czy panią robot. To jest magazyn amunicji, a nie jakieś wysypisko śmieci? Co ludzie myślą, że wyrzucą tu jakieś śmieci i magicznie znikną? Hej! Mamy tutaj mnóstwo bomb. Może użyjesz ich, żeby wysadzić te wszystkie śmieci. Więc owszem, to będzie nasze zadanie. Będziemy tutaj pracowali jako Mario na takim oto wysypisku. Jeju, dzięki. Jakoś wyczuwam sarkazm trochę w tych słowach wdzięczności, coś takiego, nie wiem. Więc owszem, ta misja, jak mówię, wielu graczy uznaje ją za całkiem irytującą, bo owszem, mamy jakby pół minuty na wysadzenie tych wszystkich jakby odłamków śmieci i tak dalej. I owszem, pół minuty to jest naprawdę mało czasu, tym bardziej, że weźcie pod uwagę to, że także bomby, jeżeli one nie wybuchną jakby właśnie w tym czasie, to wam ta misja nie będzie zaliczona. One muszą wybuchnąć wszystkie w tych pół minutach, inaczej tutaj to wszystko nie będzie uznane. I przez to właśnie ta misja jest jednak całkiem mocno nienawidzona, ale mi się całe szczęście udało za pierwszym razem. Pamiętam jednak, że chyba potem w tej grze występuje jakby jeszcze gorsza, trudniejsza odmiana tego zadania i już się tamtego nie mogę wręcz doczekać, że jak tam to wyjdzie, ile to mi może prób zająć, bo to na pewno było trudniejsze niż to, co teraz dokonałem. Więc spoko. Dziękuję, bardzo mi pomogłeś. No tym razem już tego sarkazmu nie wyczuwam, już teraz wyczuwam bardziej szczerość w tych słowach, w wyrazach wdzięczności, panie robocie. I tak oto oczywiście zgarniamy kolejną gwiazdę.
Nie chcę nic mówić, ale póki co całkiem dobrze mi idzie. Pewnie teraz to wykraczę i wszystkie kolejne gwiazdy będę teraz zgarniać po pół godziny czy coś. Bo jeszcze się okaże, że taka będzie prawda, bo to jest jak najbardziej niewykluczone. Tak, tu już chyba wszystko zdobyłem, więc tylko została, jak mówię, tutaj na fontannie baza wroga. Do oczywiście odblokowania tutaj za pomocą 15 gwiazd co najmniej. I będzie to gwiezdny reaktor Bowsera. No, w końcu się z wielkim bossem, szefem, wielkim antagonistą zobaczymy po tym długim czasie. Po tym jak nam porwał cały zamek i wysłał go w kosmos jakimś tam cudem, na tych jakże cienkich łańcuchach. The Fiery Stronghold. I przy okazji przygotujcie się na muzykę, którą powinniście poznać. No, może niektórzy z was poznają. Więc owszem, jeżeli ktoś no, też jest fanem Super Mario 64, to tę muzykę na pewno powinien kojarzyć, bo jest to muzyka, która grała chociażby w levelach Bowsera właśnie w tamtej grze i tutaj to akurat wróciło. I to jest jednak też właśnie coś, co się cieszę, że jednak jakby powróciło do gier z Mario, że ta melodia konkretna, bo jednak ona faktycznie jest czymś ciekawszym. Jest to jeden z ciekawszych na pewno soundtracków, które można w całej w ogóle serii Mario usłyszeć. Chociaż o ile z jednej strony się cieszę, że ten utwór znów jakby powrócił, tak jakby jego remake, remix czy coś podobnego, to tyle jednak sądzę, że wersja, którą się słyszy w tej grze, jest jednak najgorsza ze wszystkich, które dotychczas powstały tak naprawdę, bo nie wiem, ta wersja sądzę, że moim zdaniem nie bije jednak wersji oryginalnej, no Super Mario 64 i tym bardziej ona nie bije wersji na Super Mario Galaxy 2, po prostu tamta wersja, na Galaxy 2, tamta wersja tego utworu jest czymś już zupełnie niesamowitym. Tamtą wersję absolutnie uwielbiam, jak najbardziej też polecam ją na osobności przesłuchać. No też pewnie nieraz się trochę powtarzam z tym wychwalaniem w tym let's playu soundtracka właśnie Mario tej gry, czy w ogóle całej serii, coś takiego, ale uwierzcie jednak, te gry no, mimo wszystko są znane również z bardzo przyzwoitych soundtracków i to raczej nie powinno nikogo dziwić, że teraz o tym tak dużo mówię. I wpadłem w te słupy ognia i prawie wpadłem przez nie prosto w przepaść z powodu mojej nieuwagi, ale jakoś się tutaj uratowałem. I Bowser widzimy, że się pojawia się spustoszenie na tej szachownicy, po której chodzimy. Tu jeszcze przy okazji sobie zbiorę szybko tego grzyba, ale nie spadnij, Mario. Jakoś nie chciał mi skręcić w prawo. Mario, na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo. Skręć w prawo, do celu tylko 3 mile zostały. Czemu nagle cytuję GPS Test Driver Unlimited? Nie mam pojęcia.
Więc dobrze, znów weź tego grzyba. Ulepsz swoje zdrowie. Bo grzyby wiemy, że są zdrowe. No nie wszystkie, ale no te, które jesz, zapewne takie są, skoro ci faktycznie one uzupełniają zapas zdrowia, maksymalną ilość czy coś. <laughs> W końcu dotarłeś! W sam raz będzie zgniótł na kosmiczne kawałeczki! I wychwalania muzyki w tej grze ciąg dalszy, bo również muzyka, która gra przy walce z Bowserem, jest również jakże, jakże przednia. Bo to też właśnie te właśnie utwory są ciekawe właśnie jednak też pod tym względem, że jednak się z nich z reguły taki przeciętny gracz w takiej grze nie spodziewa. Takim właśnie Mario, takie niby, że niektórzy by mogli rzec, że dla dzieci coś takiego, a tu taki właśnie epicki soundtrack orkiestralny, coś takiego. To jest bardzo fajna też sprawa, muszę przyznać. Jak najbardziej to wszystko pochwalam. Więc owszem, Bowser ogólnie mogę rzec, że on ma ataki całkiem podobne do chociażby Crasha w Spyro 2. On ma też takie jakby pierścienie elektryczności, które no oczywiście nad którymi muszę przeskoczyć. Ma to i ma także też te kule ognia, które muszę minąć, idąc na bok. Jak mówię, ta walka ogólnie całkiem jednak mocno mi przypomina tego Crasha ze Spyro 2. Oczywiście w Crashu z kolei nie było tej fazy, gdzie Bowser się toczył na swojej skorupie, po tym jak się już mu tam raz oberwało od lawy, no i potem od nas oczywiście. Teraz okej, trzy pierścienie, teraz ostrożnie. Oczywiście on musi wylądować tam, gdzie są jakby takie niebieskie koła na tej planecie, bo tam się pod nimi taka lawa kryje i to jest właśnie taki jakby jego słaby punkcik. Teraz okej, on zawróci, teraz może go złapie, nie złapie go niestety. To może z drugiej strony chyba się zatrzymał, chyba się zatrzymał. Dobra, widzę, że już mu ogon nie płonie, więc dobrze. Tutaj widzę, że może wylądować, ale chyba już, tak, już tam sobie cel inny obrał, więc nie zdążę. A raczej on nie zdąży. Tak, trochę ciężko w niego trafić czasami na tej okrągłej, małej planecie, ale jednak jest to oczywiście jak najbardziej wykonalne. Teraz jedno, drugie uderzenie i finisher! Trzeba to jakoś nazwać, ten finisher Mario, kiedy walczy z Bowserem, że uderza raz, potem drugi i się Bowser toczy coraz szybciej i potem cios ostateczny. Nie wiem, jeżeli macie jakieś pomysły na nie wiem, jakieś nazwy dla tego finishera, to naprawdę jestem otwarty na jakieś propozycje. Co? Ale jak? Głupi Mario. Mój plan już zaszedł zbyt daleko. Serio myślisz, że mnie powstrzymasz? <laughs>